Hej! Załóżmy przez chwilę, że bardzo nie lubicie swoich sąsiadów, albo też, w przeciwieństwie do mnie, macie znajomych, którzy czasem was odwiedzają. Podczas takich spotkań można robić wiele rzeczy. Znaczy, przynajmniej tak słyszałem. Można na przykład pić alkohol, grać w planszówki, pić alkohol, planować założenie nowego biznesu, pić alkohol, zrobić konkurs rzutek makaronem do spaghetti i pić alkohol. Jednak kiedy stosunek krwi do alkoholu w organizmie jest wystarczająco niski, bardzo często na takich domówkach zaczyna dominować jedna aktywność. Śpiewanie. Oczywiście, jeżeli ktoś bardzo lubi śpiewać, może spotkać się ze znajomymi w pubie, gdzie organizowane jest karaoke. Ale takie rozwiązanie ma kilka wad. Po pierwsze, nie wszyscy muszą lubić lane piwo za 15 zł. Po drugie, pubów z karaoke może po prostu nie być w okolicy. I po trzecie, nie każdy będzie czuł się komfortowo, śpiewając w sali pełnej ludzi. Dlatego, mając na uwadze, ile talentów wokalnych nigdy nie zostało odkrytych przez brak sprzętu karaoke pod ręką, dziś pokażę Wam, jak zrobić w pełni funkcjonalny domowy zestaw, dzięki któremu będziecie mogli f***ać sąsiada, znaczy pośpiewać ze znajomymi. Na początku jednak chciałbym zaznaczyć jedną rzecz. Pomysł, który tutaj pokażę, to jeden z wielu, a to, jak będzie brzmiał wasz zestaw, zależy w dużej mierze od komponentów, których użyjecie. Dlatego, jeżeli sami macie podobny zestaw karaoke, możecie podzielić się w komentarzach swoimi wrażeniami z użytkowania. No dobrze, zaczynając, pierwszą rzeczą, której potrzebujemy do zrobienia domowego karaoke, jest wzmacniacz wraz z kolumnami. Dobrze by było, by był on dosyć mocny, dlatego ten 5-watowy z poprzedniego odcinka raczej nie będzie się nadawał. Poza tym musi on mieć jedną bardzo konkretną funkcję, a mianowicie pętlę magnetofonową. Jej istnienie zawsze jest opisane w specyfikacji, więc możecie sprawdzić, czy wasz domowy egzemplarz obsługuje tę technologię. Jeżeli tak, to super. Jeżeli nie, to cóż, zanim wyłączycie to wideo, dajcie lajka. Nie no, żartuję. Ale tak, najprostszą i najtańszą opcją jest wzmacniacz z pętlą magnetofonową, więc jeżeli jesteście posiadaczem supernowoczesnego modelu, który takiej nie posiada, będziecie musieli poszukać rozwiązania gdzie indziej. Jako dumny posiadacz wzmacniacza sprzed 20 lat, ten podpunkt został u mnie spełniony. Oczywiście będziecie potrzebowali także kolumn, które wyprodukują Wam finalny dźwięk, ale to chyba oczywiste, prawda? Prawda? Zakładając, że mamy obie te rzeczy, możemy przystąpić do finalnych zakupów. To tutaj leży największy sekret taniości rozwiązania, które proponuję. Sam chciałem mieć bowiem zestaw, na którym będą mogły jednocześnie śpiewać dwie osoby, który da mi kontrolę nad niektórymi parametrami brzmienia, a także taki, który pozwoli indywidualnie podrasować czyjeś umiejętności wokalne, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Jako że chciałem zrobić to wszystko po kosztach, oznaczało to tylko jedną możliwość.
Behringer. A właściwie jedyna rzecz, która jest lepsza od Behringera, czyli używany Behringer. W moim wypadku na początku potrzebowałem małego miksera, żeby ogarnąć sygnał z mikrofonów. Padło na używany Xenyx 802, który zapewnia mi dwa wejścia mikrofonowe XLR, dwa wejścia stereo przy użyciu kabli jack, wyjście efektów, a także dwa wyjścia stereo, duży jack i RCA z osobno ustawianą głośnością. Jednym słowem, wszystko, co tygryski lubią najbardziej i wszystko, czego potrzeba było do tego projektu, przynajmniej po stronie miksera. Jednak sam z siebie Xenyx nie ma żadnych efektów. Owszem, pozwala na drobną korekcję, ale jeżeli komuś zabrakłoby nieco talentu, nie można już nic z tym zrobić. Dlatego też stwierdziłem, że chcę dołożyć do niego reverb. I tutaj również postawiłem na używkę i także na Behringera, konkretnie na model DR400. Jest to co prawda efekt gitarowy, ale charakteryzuje się wyjściem stereo, dzięki czemu spokojnie pasował także do tego zastosowania. Ba, zaskakująco dobrze działał on z sygnałem wokalnym, pozwalając dodać trochę pogłosu, który w amatorskim śpiewaniu potrzebny jest jak mało gdzie. Finalną składową były oczywiście mikrofony. Tu z oczywistych względów zdecydowałem się kupić nowe. Wybór padł bez zaskoczenia na Behringera. Gosh, przysięgam, że Shumbringer nie sponsoruje tego wideo. Powodem była oczywiście niska cena, a także fakt, że wraz z trzema XM18000S dostałem w gratisie walizeczkę do ich wygodnego przechowywania. No dobrze, skoro mamy już wszystkie elementy układanki, czas zacząć faktyczne układanie. Pierwszy kabel, którego będziemy potrzebować, to kabel stereo RCA z przejściówką RCA duży jack. Posłuży nam on do wpięcia się w wyjście pętli magnetofonowej wzmacniacza z jednej strony i w gniazda jack w mikserze w drugiej. To zapewni nam dopływ dźwięku z dowolnego źródła, ale najpewniej z telewizora. Potem do systemu możemy wpiąć nasze mikrofony. W moim wypadku są to dwa kable XLR. Kiedy mamy już nasz sygnał, czas podłączyć efekt. Do tego wpinamy się kablem jack w wyjście FX Send z jednej strony i wracamy nasz sygnał do ostatniego wolnego wejścia stereo w mikserze. Dzięki temu utworzyliśmy pętlę. Ostatnie, co nam zostało do podłączenia, to wyjście sygnału za pomocą kabli RCA bądź dwóch kabli jack z przelotką na RCA z powrotem do wzmacniacza, do powrotu pętli magnetofonowej. I gotowe! Od teraz, kiedy tylko przyjdą do nas goście albo sami będziemy chcieli doprowadzić sąsiadów do szału, wystarczy, że przełączymy nasz wzmacniacz na pętlę magnetofonową.
Wtedy będzie on przesyłał dźwięk przez mikser i dzięki indywidualnemu ustawieniu poziomów głośności będziemy mogli domiksować do niego sygnał z naszych mikrofonów. Jeżeli włączymy efekt, będziemy mogli indywidualnie wybierać, jak dużo sygnału z dodatkowym pogłosem ma być domiksowany do wokalu każdego ze śpiewających. Dodatkowo, dzięki osobnej kontroli nad głośnością i brzmieniem każdego mikrofonu, możemy na bieżąco korygować niektóre kwestie, szczególnie w kontekście np. bardzo cicho śpiewających osób. A ile to kosztuje? Cóż, w momencie tworzenia tego wideo używany Xenyx na OLX to koszt około 250 zł. Reverb Behringera to około 100, a zestaw trzech nowych mikrofonów kosztował mnie 200 zł. Ogólnie więc, wyłączając kable, sprzęt do karaoke wyniósł mnie 550 zł. I choć może się to wydawać sporo, to patrząc na ceny sprzętu muzycznego w dzisiejszych czasach, zdecydowanie jest to rozwiązanie, które oferuje świetny stosunek ceny zarówno do jakości, jak i do oferowanych możliwości. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie tę cenę dodatkowo zbić, usuwając z zestawu reverb, kupując mniejszy i tańszy mikser, a także używany mikrofon. Zachęcam do tego, żeby się nie bać i eksperymentować, a jeżeli macie już swój domowy zestaw karaoke, napisać w komentarzu, jak rozwiązaliście go w swoim przypadku.
Cześć, z tej strony Krzysiek z kanału Tanie Granie. Jeżeli ten film Wam się podobał, zachęcam bardzo serdecznie do zostawienia łapki w górę, ponieważ będzie to dla mnie potwierdzenie, że to, co robię, w ogóle ma sens. Dodatkowo, jeżeli ktoś chce, zachęcam również do subskrypcji kanału, ponieważ mam jeszcze kilka rzeczy, które chciałbym zrealizować i które, mam nadzieję, nie będziecie chcieli przegapić. Do tego czasu trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!